Witam was wszystkich serdecznie! Ja jestem miss Aga i poprowadzę dzisiaj największe zawody influencerek. Która z influencerek będzie najbardziej influencerska? Która z nich wygra wielką nagrodę? Nie wiem jeszcze jaką, ale jakąś wymyślę. Pokażę wam dzisiaj najnowsze lalki Barbie, Barbie Extra Minis, które są moim zdaniem totalnym sztosem. Wyglądają naprawdę mega modnie i właśnie tak trochę mi się skojarzyły z takimi influencerkami, jakimiś, wiecie, instagramowiczkami, tiktokerkami, youtuberkami, więc postaram się dzisiaj zrobić tutaj dla was właśnie takie zawody. Swoją drogą kilka dni temu wrzuciłam już na swój kanał shortsa, ten wiecie, krótki filmik, właśnie z tymi laleczkami i było tam naprawdę sporo komentarzy, że gdyby nie to logo, to w ogóle byście się nie domyślili, że to są lalki od Barbie. No bo tak, one, słuchajcie, są zupełnie inne i to jest moim zdaniem totalny sztos, że Barbie zrobiło w końcu, wiecie, takie trochę mniejsze laleczki. Nie wiem, ja wolę wszystko, co jest mniejsze. Sama mam metr sześćdziesiąt, więc może dlatego wolę <laughs> mniejsze lalki. Mam, słuchajcie, jeszcze tutaj y, wielki zestaw, który wydaje mi się, że naprawdę przyda się do tych dzisiejszych zawodów. A wy, jeżeli chcecie więcej filmików właśnie z nowościami i z takimi różnymi fajnymi zabawami, jak właśnie, nie wiem, jakieś randki w ciemno, top model, czy takie teraz nowe zawody influencerek, to koniecznie zostawcie tutaj piętnaście tysięcy łapek w górę, nie zapomnijcie subskrybować kanału i to wszystko. Lecimy otwierać! Witam was serdecznie! Miss Aga poprosiła mnie, żebym poprowadziła ten dzisiejszy program. No i tak właśnie się zastanawiałam, jaką tutaj dać konkurencję naszym dziewczynom, które będą walczyły o miano top influencerki. No i tak wiecie, myślałam, myślałam, myślałam i wymyśliłam. Co najczęściej robią influencerki? Nagrywają TikToki! Więc tak, moi drodzy, dzisiejszą konkurencją będzie nagranie TikToka. A wy, drodzy widzowie, będziecie je oceniali. A ten TikTok, który wygra, zostanie opublikowany na profilu Miss Agi na TikToku, żeby mógł go zobaczyć cały świat. Wspaniała to jest nagroda, prawda? Mamy też tutaj rozłożony cały wielki zestaw, z którego będą mogły korzystać nasze tiktokerki. Zobaczymy, jak sobie poradzą. O, czekajcie, tutaj jeszcze trzeba to otworzyć. O, proszę bardzo, są jakieś okulary, różne gadżety, zwierzątka. Można je wykorzystać, żeby nagrać jakiegoś śmiesznego TikToka. Albo po prostu ładnego, interesującego, bardzo mądrego. A, TikToki nie są chyba mądre, więc zagalopowałam się.
Cześć, siemanko, drodzy widzowie! Ja już, słuchajcie, mam pomysł na TikToka. Jest to oczywiście trend, w sensie może już trochę przeterminowany trend, ale on bardzo mi się podoba i muszę go nagrać. Tam są takie fajne serduszka w tle i wiatr wieje we włosy, o, tak fajnie, więc spróbuję go nagrać i mam nadzieję, że wam się on bardzo spodoba.
O matulu! Poprosiłam Miss Agę o pomoc w nagraniu tego TikToka, no bo ktoś, wiecie, ktoś musiał mnie nagrać, ktoś musiał telefon trzymać i powiem wam, matko jedyna, Aga z Gaga to w ogóle tych TikToków nie umie nagrywać. Źle trzyma telefon, źle go obraca, źle puszcza muzykę, mówię wam, po prostu wszystko źle, ale po bardzo wielu próbach, błędach udało się, udało się chyba nagrać. Wiem, że mogło być lepiej, ale mówię wam, z tą miśgagą to ciężko coś lepszego. No nic, to teraz obejrzyjcie go.
W takim razie już wiemy, że Miss Gaga sobie zbytnio nie radzi z nagrywaniem TikToków. No ale cóż, nie pozostało nam nic innego jak powitać kolejną kandydatkę.
Yo, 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 yo! No słuchajcie, konkurencja jest całkiem mocna. Widziałam tego poprzedniego TikToka, poprzedniej e, uczestniczki, no i był całkiem ładny, ale wydaje mi się, że mój będzie dużo lepszy, bo, bo nagramy TikToka, gdzie będę ja i będzie druga ja, czyli jakby będą dwie ja. Nie wiem, czy do końca zrozumieliście, o co mi chodzi, ale, ale zaraz zobaczycie. Mam jeszcze taki pomysł, żeby tutaj y, wykorzystać przy tej jednej zmianie, założyć inne okulary, więc mam nadzieję, że to się w ogóle uda, bo tam będzie bardzo mało czasu. I Miś Gaga, postaraj się dobrze to nagrać, a nie, że dwie godziny musiałam czekać, aż tamta nagra, bo ty źle kamerę trzymałaś. Nie no, słuchajcie, z tą Agą nie mogę pracować, zobaczcie, ona nawet takiego prostego TikToka nie umie nagrać, no. No co to ma być? Zobaczcie, jak tu krzywo wyszło. Aaa, nigdy tego nie nagramy, nigdy. Nie no, ludzie, zobaczcie, jest jeszcze gorzej. Zobaczcie, jak ja tutaj wyglądam, no <laughs> przecież to nie da rady tak pracować. Ja już nie mogę, no, no udało się nagrać tego TikToka, ale, ale w mojej głowie on wyglądał dużo lepiej. Miałam, wiecie, zjeżdżać ze zjeżdżalni, z drugiej strony miałam skakać jakby do basenu. A tak nie do końca mi wyszło, ale no nic, mam nadzieję, że wam się spodoba. I jak coś, to pamiętajcie, to wina wszystko Misagi. No, zapraszam do oglądania.
Dwie uczestniczki już za nami. No powiem wam, że tak jak na razie na nie patrzę, to nie wiem, czy jakaś się nadaje na influencerkę, ale no jeszcze przed nami trzecia dziewczyna. Może ona coś zaprezentuje, wiecie, takiego wow, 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 mega super! Pamiętajcie też koniecznie o głosowaniu w komentarzach. Jak już obejrzycie teraz ten ostatni TikTok, zagłosujcie, wpisujcie pierwszy TikTok, drugi czy trzeci, który wam się podobał najbardziej, a dodatkowo na Instagramie Miss Agi w relacji również odbywa się głosowanie, więc zobaczymy, która z dziewczyn wygra. Ha, powiem wam, że gdybym ja wzięła tutaj udział, to bym nagrała najlepszego TikToka, który by miał pięć milionów wyświetleń i dziesięć milionów serduszek. Tak, tak właśnie by było.
Hej, hej, hej! To ja, wasza trzecia uczestniczka. No i powiem wam, że ja nigdy żadnych TikToków nie nagrywałam i ja w ogóle nie wiem, o co tam chodzi, jakieś transitions i jakieś takie różne rzeczy. Mogłabym ostatecznie zatańczyć, ale, ale nie mam żadnego układu teraz wymyślonego, więc, więc powiem wam, tak oglądałam tego TikToka i, i widziałam, że bardzo często w trendach pokazuje się, że na przykład do kogo jestem podobna, na przykład z jakiejś bajki, albo na przykład y, kto jest y, moim rodzicem, jakaś gwiazda i, i to wiecie, tam się tak losuje fajnie i, i ja coś takiego nagram i ja się założę, że to będzie miało najwięcej wyświetleń. No, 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 tutaj Miś Gaga się postarała, poszło bardzo sprawnie, no ale ten TikTok raczej nie był zbyt ciężki, ale wierzę, że będzie miał miliony wyświetleń i, i po prostu wygra, wygra i zagłosujecie na niego. Tam na początku jakby by będzie losowanie, do, do jakiej y, aktorki, celebryty jestem najbardziej podobna, a później do kogo z bajki jestem najbardziej podobna. I ta postać z bajki to tak średnio mi się podobała. Hmm, no dobra, obejrzyjcie.
No i jak tam wam się podobał y, dzisiejszy filmik? Który z TikToków był najlepszy? Piszcie koniecznie w komentarzach i wtedy go udostępnię właśnie na swoim profilu na TikToku. A jeżeli chcecie zobaczyć kolejną taką część właśnie wyboru najlepszej TikTokerki, to zostawcie tutaj, wiecie, bardzo dużo łapek w górę i może wtedy nagramy to właśnie z dużymi lalkami Barbie Extra, bo też mam ich tutaj trochę, więc można by było coś wymyślić. Oj, tak, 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 jakieś fajne TikToczki nagrać. Tu zobaczcie, nawet jakiś samochód jest, którym by mogła śmigać sobie bardzo szybko. Dajcie też znać, jak wam się właśnie podobają te nowe Barbie Extra Minis.
Ja powiem wam, jestem nimi zachwycona, bo to są chyba takie pierwsze, mniejsze laleczki, którym, wiecie, ruszają się normalnie tutaj stawy, można je sobie ustawiać jak się chce, kręcić rączkami, nóżkami, główką, dosłownie wszystkim, a do tego wyglądają naprawdę przepięknie, bardzo mają modne ciuszki i powiem wam, jestem pod wrażeniem, co Barbie tutaj stworzyło i mam nadzieję, że ich będzie dużo, dużo więcej, dużo, jeszcze więcej, jeszcze, bo chcę mieć całą kolekcję, a może później, wiecie, też jakiś top model z nimi? Hmm, to by było nawet całkiem ciekawe, no nie? Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie, pamiętajcie, głosujcie, wbijajcie na mojego Instagrama, tam również się odbywa głosowanie i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Bye, bye!